Natomiast y, pierwszym, czym przede wszystkim jest pokora, to jest wolność, że jestem wolny. Jestem wolny od tego, co sobie inni o mnie myślą, jestem wolny od tego, y, jak o mnie mówią i tak dalej, i tak dalej. Nie interesuje mnie to tak bardzo. Y, Jestem wolny w tym, kim jestem i jaki jestem. I nie szukam pierwszego miejsca, nie szukam tego, żeby być wywyższonym, nie szukam tego, żeby być uznanym. Dlaczego? Dlatego, że ostatecznie wiem, że kiedy będę cały czas szukał tego u innych ludzi, to będę ich niewolnikiem. Oddam się w niewolę ich opinii i będzie moje szczęście zależało od tego, co inni o mnie będą mówić i myśleć. Moi rodzice, moi przełożeni, mój szef, mój współmałżonek, sąsiedzi, <laughs> co ludzie powiedzą.